Cześć, witam Was w nowym filmie na kanale Notopstryk. Dzisiaj przygotowałem dla Was recenzję konsoli Loupedeck CT. Jest to urządzenie, które służy do pracy w Lightroomie, w Premierze, w Capture One, w Final Cutie. Bardzo wiele programów można tym urządzeniem obsłużyć. No i założenie jest takie, że mamy wszystkie najważniejsze funkcje na jednej konsoli i w bardzo szybki sposób możemy sobie te programy obsługiwać. Ja już kiedyś na naszym kanale testowałem wcześniejszy model klawiatury od Loupedecka. Sprawdźcie, tutaj na górze wyświetli Wam się kartę. Jeśli jesteście zainteresowani, to możecie sobie ten film obejrzeć. No ale dzisiaj zajmuję się nowym modelem i na początek pokażę Wam pudełko i samą obudowę. Samo pudełko jest świetnie wykonane, wiem, że dla wielu z Was nie będzie to miało żadnego znaczenia, ale ja lubię, kiedy rzeczy są po prostu ładnie spakowane i tutaj mamy z takim poziomem aplowskim do czynienia. Faktycznie pudełko jest świetnie wykonane i mamy uczucie obcowania z produktem takim bardziej premium. W środku oprócz samego urządzenia jedyne co znajdziemy to kabel do podłączenia urządzenia do komputera. Jest to kabel USB-C i jest on odpinany, więc kiedy jedziemy w podróż, to nie ma problemu, żeby sobie osobno zabrać kabel i samą konsolę. Oprócz kabla tylko jeszcze mamy tutaj instrukcję obsługi i to jest wszystko. Sama konsola wygląda w taki sposób i to, co na pewno zwraca uwagę, że jest ona zdecydowanie mniejsza niż wcześniejszy model. Wcześniejsza konsola Loupedecka wyglądała jak zwykła klawiatura do komputera. No i też miała podobną wielkość do klawiatury, więc zajmowała nam sporo miejsca na biurku i dużo trudniej się z nią podróżowało. Tutaj mamy urządzenie bardzo kompaktowe, dosyć lekkie, bo waży tylko 365 gram, więc nie ma problemu, żeby zabrać sobie je gdzieś w podróż i kiedy edytujemy zdjęcia gdzieś poza naszym domem, poza naszym biurem, to jak najbardziej można z tego skorzystać. Samo urządzenie jest wykonane po części z tworzywa, a po części z metalu i robi naprawdę solidne wrażenie. We wcześniejszych konsolach Loupedecka bywało z tym różnie. Tutaj ta jakość wykonania jest naprawdę na wysokim poziomie i nie można się do niczego przyczepić. Na samej obudowie znajdziemy tylko jeden port właśnie USB-C, którym łączymy się z komputerem. Od spodu mamy takie gumowe stópki, które bardzo dobrze trzymają się powierzchni, więc kiedy mamy urządzenie na biurku i nawet gdzieś tam mocniej nim ruszymy, to nie ma szans, żeby ono gdzieś nam latało w jedną czy w drugą stronę. Jest ono stabilne w jednym miejscu, to jest ważne i wygodne w tym przypadku. Na samym urządzeniu znajdziemy bardzo wiele przycisków i kilka pokręteł. Ja bliżej będę Wam pokazywał to na przebitkach, żeby było to po prostu dosyć dobrze widać. Przede wszystkim to, co rzuca nam się w oczy, to duży panel z tej strony. Jest to panel dotykowy. Mamy tutaj dwa takie dotykowe paski, którymi możemy ruszać w górę i w dół oraz kilka pól, które są dotykowe i konfigurowalne. Jeszcze potem pokażę Wam to oczywiście w oprogramowaniu, jak sobie tutaj przypisać dane funkcje. Oprócz tego dotykowego panelu mamy też 6 pokręteł, które chodzą z takim przyjemnym klikiem, czuć pod palcem, kiedy ruszamy tymi pokrętłami. Są one bardzo wygodne, są metalowe i również są wciskane i tak samo w oprogramowaniu można przypisać nie tylko funkcję pod dane pokrętło, ale również to, co ma się dziać, kiedy pokrętło wciśniemy. Poniżej mamy 8 przycisków takich małych, okrągłych, które również są oczywiście w pełni konfigurowalne, jak praktycznie wszystko w tej konsoli. Po dwóch stronach tego głównego pokrętła znajdziemy po 6 przycisków, które przypominają przyciski w standardowej klawiaturze. Mają taki fajny skok, wygodnie się na pewno będzie z nich korzystało. A na środku mamy duże pokrętło, które tym razem chodzi bez wyczuwalnego kliku. Jest ono całkowicie płynne. Ja wolałbym, żeby ono miało jakiś delikatny klik, ale wiem, że większość fotografów nie przepadała za tym rozwiązaniem, bo tak było we wcześniejszych konsolach. To główne pokrętło właśnie miało wyczuwalny skok i wiem, że wielu fotografów na to narzekało, więc rozumiem, że ja tutaj jestem w mniejszości. Loupedeck posłuchał głosów użytkowników i jednak zdecydował się, żeby to pokrętło chodziło płynnie. Ok, na środku tego pokrętła mamy również panel dotykowy. Jest tutaj mały wbudowany ekran, na którym mamy kilka podstawowych ustawień, które możemy sobie tam przypisać oraz możemy tu wyświetlić chociażby zegarek, kiedy go nie używamy. Co ważne, przyciski są podświetlane, więc kiedy pracujemy gdzieś w nocy, to będziemy widzieć, co wciskamy. I kolejna kwestia, urządzenie jest wyposażone w silniczek wibracyjny, więc jeśli będziemy klikać na ten panel dotykowy, to wibracjami będziemy mieli jakby odpowiedź, czy faktycznie coś wcisnęliśmy, czy nie. Jeśli chodzi o samą budowę urządzenia, to tyle. Nie ma tutaj co więcej na ten temat mówić. Wszystkie przyciski chodzą z fajnym oporem, takim wyczuwalnym. Inny skok mają te duże przyciski, inny te małe. Pokrętła również chodzą z fajnym oporem, więc tutaj do samego wykonania przycisków i urządzenia nie można się w żaden sposób przyczepić. Jest to naprawdę dobrze zrobione. Teraz podłączę to urządzenie do komputera i pokażę Wam ten program do konfiguracji wszystkich przycisków, a następnie obrobimy sobie jakieś zdjęcia w Lightroomie, żeby już pokazać w praktyce Wam, jak to urządzenie działa. Teraz podłączając konsolę do komputera chciałem jeszcze zwrócić uwagę na jedną rzecz. Bardzo fajnie, gdyby w przyszłości udało się zrobić takie urządzenie bezprzewodowe. Ja jako fotograf mam na swoim biurku pełno kabli od monitora, od jakichś dysków zewnętrznych. Po prostu nie cierpię tych kabli i fajnie, gdyby każde nowe urządzenie, które pojawia się w moim domu, było już bezprzewodowe. Rozumiem, że tutaj pewnie ten kabel jest konieczny, żeby ta szybkość reakcji naszej ręki, która tutaj pracuje na urządzeniu, przekładała się na to, co się dzieje w programie i pewnie łączność jakaś Bluetooth miałaby dużo wolniejszy ten czas reakcji i dlatego zastosowano połączenie kablem. No ale fajnie, gdyby w przyszłości udało się to jakoś rozwiązać i kolejny Loupedeck byłby już bezprzewodowy. Mnie by to na pewno bardzo ucieszyło. Mam już podłączone urządzenie, zaświeciły mi się tutaj wszystkie ikonki. Co jest fajne, to mogę mieć tutaj przypisane od razu skróty do Lightrooma, Photoshopa i innych programów bezpośrednio z Loupedecka i klikając tylko w jedną ikonkę od razu odpala mi się dany program. I mogę też obsługiwać systemowe ustawienia w komputerze, czyli mogę sobie przyciemnić, rozjaśnić ekran, mogę sobie ściszyć dźwięk, włączyć bądź zastopować muzykę.
Również takie rzeczy typowo systemowe mogę bezpośrednio z konsoli obsługiwać, więc całkowicie na bok mogę odłożyć moją zwykłą klawiaturę i używać tylko Loupedecka albo Loupedecka plus myszkę. Ja jednak lubię czasem korzystać również z myszki, więc pracowałem na Loupedecku i na myszce, nie rezygnowałem całkowicie z myszki. To, na co trzeba zwrócić uwagę, to fakt, że oswojenie się z tym oprogramowaniem, oswojenie się z samą konsolą zajmuje trochę czasu. To nie jest tak, że podłączacie ją do komputera, wszystko działa super szybko, sprawnie, intuicyjnie. Nie, trzeba sobie przeznaczyć jakąś część czasu na odpowiednie dostosowanie tego urządzenia do naszych potrzeb, na oswojenie się z nim i wtedy faktycznie okazuje się, że ta praca w Lightroomie, Photoshopie czy innym programie staje się szybsza. Ale to wszystko trwa. Ja to urządzenie mam u siebie już jakoś od tygodnia. Trochę na nim pracowałem, ale czuję, że jeszcze wymagałoby to pewnego czasu, żebym bardziej się z nim oswoił. Myślę, że kwestia nawet miesiąca mogłaby to być, żebym faktycznie bardzo intuicyjnie na nim pracował, ale widzę ogromny potencjał w tym urządzeniu. Pierwsze, co widzimy w programie do konfiguracji, to wybór urządzenia. Na razie mamy Loupedecka, Loupedeck Plus oraz Loupedecka CT, którym dzisiaj się zajmujemy, a następnie wybieramy sobie program, pod który chcemy konfigurować w tej chwili urządzenie. W moim przypadku jest to Lightroom, bo z niego korzystam najczęściej. Mogę zacząć konfigurację konkretnych przycisków i pokręteł. Ja bym zaczął od skonfigurowania samych pokręteł, bo one będą dla mnie pewnie najważniejsze i najczęściej będę po nie sięgał. Więc wybieram sobie tutaj na górze jedną ikonkę i mam 6 pól, które mogę wypełnić. Po lewej stronie mam zakładkę Rotation, czyli obrót, i tutaj wybieram sobie wśród funkcji, które są dostępne, daną, na której będę w danej chwili pracował. Tego tutaj jest całe mnóstwo, więc ja nie będę omawiał każdej możliwej funkcji, bo to naprawdę zajęłoby bardzo dużo czasu. Co ważne, jest też opcja wyszukiwania, więc jeśli nie chcecie długo szukać w tych podfolderach danej funkcji, to możemy wpisać sobie na przykład Clarity i widzimy, że momentalnie znaleźliśmy tutaj Clarity, przesuwam je i upuszczam w miejscu danego pokrętła i ono jest już ustawione. Co ważne, można to robić w trakcie pracy, czyli mam odpalonego Lightrooma, pracuję sobie nad zdjęciem, dochodzę do wniosku, że nie, jednak wygodniej będziemy mieć tu jakąś inną funkcję, otwieram sobie oprogramowanie Loupedecka, znajduję daną funkcję, podmieniam, nie muszę nic resetować, wyłączać, wszystko dzieje się na bieżąco. Kiedy już sobie skonfiguruję te 6 podstawowych pokręteł, mogę również sprawić, żeby ich było więcej. Wystarczy, że wtedy przesunę ten dotykowy pasek na Loupedecku, który znajduje się w tym miejscu i te 6 pokręteł zmieni swoją funkcję na kolejne 6 ustawień, więc tak naprawdę mogę mieć tutaj aż 12 różnych pokręteł, dzięki temu, że szybko między nimi będę się przesuwał, ruszając tylko tym dotykowym panelem. I na tym panelu widzę też, jaka funkcja jest przypisana w jakim momencie do danego pokrętła. Dodatkowo mogę sobie skonfigurować wciśnięcie pokrętła. Domyślnie wygląda to tak, że jeśli na przykład zmieniam ekspozycję, i kliknę w pokrętło, to resetuje mi się ustawienie. Ale można to zmienić, jeśli chcę mieć tutaj jakąś inną funkcję, chociaż ta mi się wydaje najwygodniejsza i ja bym tego nie zmieniał, no ale mamy taką możliwość. Kolejna kwestia to konfigurowanie panelu dotykowego. Tutaj mamy w tej chwili 12 pól, które możemy sobie skonfigurować i działa to dokładnie tak samo jak w przypadku przycisków, czyli szukam danej funkcji z lewej strony, na przykład może to być funkcja crop. Przesuwam, upuszczam w danym miejscu i mam tam ustawiony crop. Czasem zdarza się, że są pewne opóźnienia w ustawianiu tych ikonek tutaj i czasami zdarza się, że one gdzieś po jakimś czasie znikają. Niestety troszeczkę jeszcze jest niedopracowane to oprogramowanie i szczególnie przy konfiguracji tego panelu dotykowego trzeba się trochę na tym skupić i uważać, czy wszystko jest ustawione tak, jak chcieliśmy, bo zdarzają się tutaj jakieś błędy. I wiem, że nie tylko mi podczas konfiguracji takie błędy się zdarzały, ale pewnie w trakcie pracy nad tym oprogramowaniem Loupedeck będzie łatał te dziury i wyjdą jakieś aktualizacje i będzie to działało jeszcze lepiej. Kiedy sobie skonfigurujemy już tą całą tablicę, to możemy też dodawać kolejne takie tablice. Wystarczy, że klikniemy tutaj plusik na dole i mamy kolejne 12 pól, które możemy skonfigurować, więc ilość tych stron jest tutaj bardzo duża i ilość funkcji, które możemy przypisać, też jest ogromna. Myślę, że jest tego więcej niż większość z nas będzie potrzebować. Jak widzicie, mam teraz czystą tablicę, mogę wybrać sobie tutaj jakiekolwiek ustawienia, przesuwać je i dodawać już sobie bezpośrednio na tą tablicę. Jak widzicie, teraz zdarzyło się to, o czym przed chwilą ja Wam mówiłem, upuściłem tutaj funkcję i ona po czasie znikła, nie wiadomo dlaczego. Więc czasem, kiedy robicie to naprawdę szybko, to pojawiają się takie błędy i na to trzeba zwrócić uwagę. Kolejna kwestia to konfiguracja głównego pokrętła. Mamy tutaj na nim trzy pola, które również możemy dowolnie sobie skonfigurować. W tym przypadku jestem w zakładce Library, czyli mam tutaj na przykład gwiazdkowanie. W Develop mogę mieć tutaj kadrowanie bądź jakąkolwiek inną funkcję. No i oczywiście możemy też sobie skonfigurować sam obrót pokrętła, co ma się dziać, kiedy będziemy tym pokrętłem sobie kręcić. Następna rzecz to cała lista 8 przycisków funkcyjnych. Tutaj również wszystko możemy sobie przypisać tak, jak chcemy. Ja nie będę się w to wgłębiał dalej, bo chyba jest to oczywiste. I ostatnia kwestia to te przyciski, które wyglądają jak na normalnej klawiaturze. Mamy tutaj 7 przycisków, które możemy skonfigurować, ale mamy też 5, które są już przypisane na stałe i tego nie zmienimy. Ale myślę, że i tak ilość przycisków na tej klawiaturze jest duża i zupełnie wystarczająca dla każdego. To, co bym poprawił w tym oprogramowaniu, to wyszukiwanie tych rzeczy, bo faktycznie tych folderów funkcji jest tutaj bardzo dużo i czasami ciężko znaleźć pewne ustawienia, więc po prostu mogłoby to być jakoś bardziej przejrzyście rozłożone, ale cała reszta jest ok. No i to, do czego bym się oczywiście przyczepił, to to, że niektóre rzeczy nam znikają po jakimś czasie, ale to jest ewidentny błąd w aplikacji i to pewnie będzie poprawiane. Widzicie, ja teraz szybko przesunąłem tutaj wybór balansu bieli i on mi nie wiem czemu zniknął, muszę to zrobić po raz kolejny. Ja sobie poświęciłem trochę czasu, żeby faktycznie wybrać tutaj te funkcje, z których korzystam najczęściej. No, że nie obrabiam jakoś bardzo mocno zdjęć w Lightroomie, to tych funkcji nie ma dużo i nawet sporo pól czy przycisków zostało u mnie zupełnie nieużywanych, ale jeśli ktoś na przykład mocno obrabia zdjęcia w Photoshopie, to pewnie znacznie więcej tych pól wykorzysta. Jesteśmy już w Lightroomie, a tutaj bardzo szybko pokażę Wam jakąś obróbkę, bo nie chcę, żeby ten film trwał nie wiadomo ile i nie chcę Was tutaj zanudzać. Od razu jestem w Develop, nie będę tutaj pokazywał Wam funkcji w zakładce Library. Oczywiście też można do tego używać Loupedecka, gwiazdkować, oznaczać zdjęcia i tak dalej, ale my od razu skupimy się na szybkiej obróbce. Ja mam tu ustawione tak, że pod te 6 głównych pokręteł mam ustawione funkcje, z których korzystam najczęściej i w takiej kolejności, w jakiej z nich korzystam. Pierwsze co robię, to poprawiam temperaturę barwową, więc mam to pod pierwszym pokrętłem, mogę sobie ją tutaj skorygować. I widzicie, kiedy przesadzę, to wystarczy, że kliknę w pokrętło i resetuje mi się zmiana. Więc tutaj koryguję sobie balans bieli, następnie mam tintę pod tym, którą też koryguję w razie potrzeby, a niżej ekspozycję, bo to są rzeczy, z których korzystam już na samym początku. Następnie po drugiej stronie pod kolejne trzy pokrętła mam przypisane światła i cienie, bo też z tego często w Lightroomie korzystam. No i kontrast. I jak widzicie, tymi sześcioma pokrętłami mam wszystkie już takie najważniejsze parametry wyregulowane na początek. Następnie przesuwam sobie dotykowo po panelu palcem i przerzucam się na kolejne 6 ustawień pod tymi samymi pokrętłami. I tutaj mam z lewej strony ustawienia, które odpowiadają za kontrast i ostrość, czyli teksturę, clarity oraz dehaze i nimi też tutaj mogę sobie szybko regulować. Oczywiście ja tego zdjęcia teraz nie obrabiam jakoś super, tylko robię to na szybko, żeby Wam pokazać, jak to działa. A po drugiej stronie mam funkcje, które odpowiadają za kolorystykę, czyli Vibrance i Saturation, które również sobie mogę tutaj szybko wyregulować. I mam już, widzicie, jakoś wstępnie obrobione zdjęcie. Mam tutaj jeszcze pod ostatnim pokrętłem funkcję do przybliżania i oddalania szybko, ale działa to tak sobie. Czasami ono się gdzieś tam zwiesza, ma jakieś takie nierówne te przejścia. No nie korzysta się z tego jakoś wygodnie. Ja nadal wolę sobie ewentualnie powiększać zdjęcie za pomocą myszki, no ale taka funkcja też tutaj jest. Kolejna kwestia, kiedy już mam te podstawowe ustawienia wprowadzone, jak widzicie, trwa to bardzo szybko, to przechodzę już do jakiejś ewentualnie korekty lokalnej i tutaj mam już przypisane funkcje albo pod ten panel dotykowy, albo pod jakieś przyciski funkcyjne i na przykład kiedy chcę szybko włączyć sobie Spot removal, żeby usunąć jakieś niechciane elementy, to klikam jeden przycisk i mam włączony ten spot removal i tutaj na przykład usuwam sobie jakiś niechciany element ze zdjęcia. Działa to momentalnie. Tak samo jeśli chciałbym użyć pędzla, to też klikam jeden guzik, mam uruchomiony pędzel i tym dużym głównym pokrętłem mogę sobie wielkość tego pędzla regulować i na przykład gdzieś tam to zdjęcie w miarę potrzeby sobie rozjaśniać. Więc jak najbardziej można z tego korzystać. Kiedy już mam zdjęcie obrobione zarówno selektywnie, jak i ogólnie, no to mogę jednym przyciskiem kliknąć Save i od razu przechodzę do ustawień zapisu, eksportu i szybko mogę sobie takie zdjęcie wyeksportować. Więc jak widzicie, ta obróbka tutaj jest bardzo szybka, ale wszystko zależy od tego, jak dopasujecie urządzenie do własnych potrzeb. Dla mnie główną zaletą urządzenia tego typu jest to, że kiedy zmieniam ustawienia na przykład ekspozycji, to nie odrywam oka od zdjęcia. Więc nie patrzę się tutaj gdzieś z tej strony na suwaki, kiedy reguluję je myszką, tylko patrzę się na zdjęcie i bardzo precyzyjnie wprowadzam jakieś korekty, dzięki czemu no po prostu ta obróbka jest lepsza. I to jest dla mnie chyba największą zaletą tego urządzenia, że możemy skupić się typowo na zdjęciu, a te korekty wprowadzać bardzo intuicyjnie. I jak widzicie, nawet kolejne zdjęcie, mówiąc tutaj do Was, jestem w stanie momentalnie w bardzo szybki sposób gdzieś tam sobie obrobić, ruszając dosłownie kilkoma, kilkoma pokrętłami. Działa to naprawdę płynnie, momentalnie. Czasami zdarzają się, głównie przy balansie bieli, jakieś lekkie spowolnienia, ale ogólnie nie można mieć tutaj jakichś wielkich pretensji do tego, jak płynnie to działa. Uważam, że jest naprawdę ok. Jeszcze ostatnia rzecz, na którą chciałbym zwrócić uwagę, to samo kadrowanie, które również jest bardzo wygodne. Ja też mam je przypisane pod jednym guzikiem. Klikam sobie kadrowanie i samym pokrętłem jestem w stanie sobie zmieniać wielkość tej ramki oraz nachylenie. Klikam sobie na pokrętło w dotykowy panel i mogę też szybko pochylać zdjęcie. Więc jest to naprawdę wygodne i również podczas takiego kadrowania fajne jest to, że nie odrywam oka od ekranu, tylko bezpośrednio sobie patrzę na zdjęcie podczas kadrowania. Słuchajcie, nie będę tutaj dłużej Was zanudzał tą obróbką zdjęć, bo to trzeba po prostu popróbować samemu. Myślę, że z tego filmu dowiedzieliście się mniej więcej, jakie są możliwości tego urządzenia, jak to wygląda. Ja uważam, że jeśli jest urządzenie, które pozwala mi zaoszczędzić sporo czasu, no to warto z tego skorzystać i myślę, że faktycznie z tym urządzeniem ta obróbka jest znacznie wygodniejsza i szybsza. To, na co trzeba zwrócić uwagę, że nie jest ono tanie, bo kosztuje 2150 zł. No ale mamy tutaj bardzo dobrą jakość wykonania i takie urządzenie jednak dosyć specjalistyczne, a to zawsze kosztuje. Jeśli ta inwestycja zwróci się w postaci większego czasu, który mam dla siebie, a nie muszę go spędzać w programie graficznym, bo obrabiam zdjęcia szybciej, to moim zdaniem warto w takie urządzenie zainwestować. Tradycyjnie, jeśli Wam się podobało, to zasubskrybujcie ten kanał, dajcie nam lajka i widzimy się niedługo w kolejnych filmach. Do zobaczenia, cześć!